20 października. Pszczółki, jak widać, jeszcze przylatują z pyłkiem. Jeszcze sobie pracują. Ale tutaj w środku, no to odkłady są. Tak jak widać. Wszystkie uliczki zajęte. Tu jeszcze stoi podkarmiaczka, ale to chyba nie trzeba będzie już nic dodawać. Zresztą już wciągnęły swoje. Czekajcie, przymknę tu. I tak jak widać, tutaj też są odkłady. Zobaczymy, jak to wygląda. A, tu nie zajrzymy. Maleńki odkład, ale też pszczółki są. Hop. No, proszę zamknąć, dobra. Tu jeszcze jest taki mały odkład. O, też widać, że są. Dzisiaj był przymrozek i to tak ładnych parę stopni. Także troszkę pszczoły przyhamowały z lataniem. O, tutaj widać, martwe wyciągnęły. Ale jeszcze latają, jeszcze latają, bo jest słonecznie, jest w miarę ciepło. Także tak jak widać. Zobaczcie. Jeszcze pyłek w najlepsze noszą.